Witam serdecznie, wpadłam do Was na sekundkę, ponieważ jedna pani prosiła mnie, która także lubi rękodzieło, żebym pokazała, z czego ja robię sobie te kwiatki brzozy i jak je wykonać. A że robię właśnie dla swojej najbliższej osoby różne dekoracje, także postanowiłam szybciutko pokazać, bo właśnie dzisiaj robiłam kwiaty także brzozy, z czego je zrobiłam. Należy w lesie nazbierać różnego rodzaju korę. Jasną, ciemną brzozy albo jakiegoś innego drzewa, to nie musi być koniecznie brzoza. Ja lubię brzozę, więc zbieram brzozę. I z tej brzozy, z tej kory brzozy, takiej zwykłej, zwykłymi nożyczkami wycinam różne kształty do dekoracji. Czy to serduszka, czy płatki kwiatków, łączę je klejem na gorąco. Do wypełniania środków od kwiatków używam albo tych dupek od żołędzi, albo jakichś koralików, a nawet zwykłej kory, co mam pod ręką. I tutaj zrobiłam taki prosty, a takie proste, najzwyklejsze dekoracje uważam są najfajniejsze. I tutaj zrobiłam tak, u góry w kształcie serduszek wycięłam, połączyłam klejem na gorąco, a tutaj wycięłam takie zwykłe płatki, połączyłam klejem na gorąco i żadnej filozofii nie ma. Bardzo łatwo się robi, bardzo szybko się robi takie dekoracje. Chciałam tym razem, ponieważ ja robię różnego rodzaju dekoracje, wianki sobie, żeby troszeczkę było inaczej, czyli dałam tylko na połowę wianka dekorację, a drugą połowę wianka zostawiłam skromnie. Myślę, że tak będzie dobrze. Nie wszystkie wianki muszą być takie same. Często na przykład jak robię ze sznurka wianki, to także na przykład dekorację robię na samym dole wianka lub gdzieś z boku. Bardzo rzadko robię po całości wianka dekorację. Jeżeli ktoś chciałby wiedzieć, jak się robi takie kulki, należy wczesną wiosną e, na przykład e, Uciąć, naciąć sobie te cienkie pędy brzozy, na mokro je uformować jak chcecie, małe, duże kulki, można je malować, można lakierować, można pozostawić w naturalnym kolorze. Wszystko można zrobić. To są bardzo proste rzeczy, bardzo tanie rzeczy. Wystarczy iść do lasu, nazbierać e, trochę dekoracji, przykleić na przykład klejem na gorąco, bo to jest najszybsza metoda i wianek jest gotowy. Ja z brzozy, z kory brzozy robię mnóstwo dekoracji. Są to proste, zwyczajne dekoracje, ale ja lubię takie rzeczy i zachęcam. Także już odpowiedziałam na pytanie, z czego robię kwiaty do moich wianków i jak to wygląda. Do następnego, pa!